Czy istnieje relacja między oceną filmu a jego dochodem brutto? Na to pytanie odpowiemy sobie dzisiaj z Code Interpreterem, czyli najbardziej wyczekiwanym i najpotężniejszym rozszerzeniem do ChatGPT. Code Interpreter łączy możliwości najsilniejszego modelu OpenAI G P T cztery z generowaniem kodu i wykonywaniem go w interaktywnym środowisku, co pozwala na wiele praktycznych zastosowań na czele z analizą i wizualizacją danych. To długo wyczekiwane rozszerzenie spotkało się z bardzo ciepłym odbiorem, przez niektórych zostało okrzyknięte nawet mianem G P T cztery i pół. W dzisiejszym odcinku na przykładzie top tysiąca filmów na I M D B pokażę Ci, jak zastosować je w praktyce. Zacznijmy od tego, jak skorzystać z Code Interpretera. Po pierwsze musisz mieć ChatGPT Plus, czyli płatną subskrypcję za dwadzieścia dolarów. Z tym rozszerzeniem moim zdaniem ta subskrypcja jest naprawdę warta swojej ceny. Następnie przechodzimy do zakładki Settings Beta, Beta Features i tutaj za pomocą tego toggla możemy aktywować Code Interpreter. Następnie przechodzimy do dropdowna i zaznaczamy Code Interpreter. Od tej pory jesteśmy właśnie już w trybie Code Interpretera i możemy korzystać z jego możliwości. Pierwsza zmiana, którą powinieneś zauważyć, to pojawienie się tego małego plusa, który pozwala na uploadowanie plików. To właśnie od uploadu plików zaczyna się magia Code Interpretera. Już pokazuję Ci, jak to wygląda w praktyce. Jak mówiłem, będziemy korzystali z bazy tysiąca najlepszych filmów na I M D B. Skąd ja mam takie dane? A mianowicie z portalu kaggle kropka com. Znajdziesz tutaj wiele różnych datasetów. Ten jest akurat w publicznej domenie, więc mogę sobie bez problemu z niego skorzystać w tym filmie, ale jest tego naprawdę od groma, więc jeżeli chcesz wypróbować sobie Code Interpreter na jakimś fajnym datasecie, to to jest świetne miejsce, aby taki dataset znaleźć. Jeżeli chodzi o ograniczenia co do uploadu, to jeden plik może mieć maksymalnie pięćset dwanaście mega, jak widać tutaj, kiedy próbowałem zauploadować coś większego. Można to ograniczenie obchodzić za pomocą kompresji do zipa, które daje nam około od czterdziestu do sześćdziesięciu procent oszczędności miejsca, więc jeżeli masz większy dataset, możesz spróbować obejść to ograniczenie właśnie w ten sposób. No i teraz napiszemy naszego pierwszego prompta. Napisz podsumowanie zawartości zuploadowanego zipa, opisz kolumny. Teraz zobaczysz, że bardzo fajnie Code Interpreter sobie z tym poradzi. Pierw rozpakuje zipa i tutaj widzimy właśnie ten interaktywny bloczek z wykonywaniem kodu. Tu widzimy, że dochodzi do wykonywania kodu w Pythonie. To kolejne ograniczenie Code Interpretera. Obecnie operuje on wyłącznie na Pythonie. Ma on również do dyspozycji trzysta trzydzieści wybranych, zatwierdzonych przez OpenAI paczek. Nie mamy dostępu do wszystkich paczek Pythona, jakie są do dyspozycji. To istotne ograniczenie, aczkolwiek oni naprawdę fajnie te paczki wybrali. Jeżeli chodzi o analizę i wizualizację danych, to możemy zrobić naprawdę, naprawdę dużo. No i nie da się ukryć, że pewnie z czasem, y, te paczki, y, będą dodawane, będzie ich coraz więcej.
Kolejne ograniczenie to brak dostępu do internetu. Jest to podyktowane względami bezpieczeństwa i prywatności. Zobaczymy, czy się to zmieni. Obecnie moim zdaniem to największe ograniczenie tego rozszerzenia. Tyle w temacie ograniczeń. Teraz zobaczmy, z czym Code Interpreter radzi sobie naprawdę dobrze. A dobrze radzi sobie między innymi właśnie z rozpakowywaniem i analizą plików. Zauważył, że wewnątrz naszego zipa był plik I M D B top tysiąc C S V i zobaczył, jakie tam są kolumny. To faktycznie zawartość tego pliku, trafnie opisana i mamy dwa przykładowe rekordy, Shawshank Redemption i The Godfather. Zanim przejdziemy do analizy wizualizacji, warto by było przygotować nasze dane tak, aby wizualizowały się jak najlepiej. Stąd poprosimy Code Interpretera o rekomendację, co należy zrobić przed przejściem do tych działań. Zobaczymy, jakie dostaniemy rekomendacje. Coś czuję, że Code Interpreter zasugeruje, e, czyszczenie tychże danych. Jest to bardzo istotny krok. Tak się składa, że Code Interpreter nie tylko świetnie sobie radzi z tego typu zadaniami, ale również świetnie tłumaczy, co można zrobić, daje rekomendacje, co zresztą będziesz widział podczas tego filmu. Ok, jak widać, Code Interpreter w pierwszych dwóch krokach zasugerował sprawdzenie brakujących danych, a następnie ich czyszczenie. Potem możemy jeszcze je eksplorować, dokonywać inżynierii cech i tak dalej, i tak dalej. Tego już nie chcemy robić, zrobimy te pierwsze dwa kluczowe kroki. Warto tutaj wykonywać operację krok po kroku. To się nazywa Chain of Thought, to jest metoda prompt engineeringu, która podwyższa jakość rezultatów. Jeżeli poprosimy Code Interpretera albo ogólnie L L M-y o zbyt dużo rzeczy naraz, to wtedy zwiększa się prawdopodobieństwo pomyłki. Tak więc warto na spokojnie, krok po kroku prosić o wykonywanie konkretnych działań. Ok, Code Interpreter dokonał analizy i wykrył następujące braki w naszych danych. Mamy braki w dochodach, mamy braki w metascorze i mamy braki w certyfikacie. I od razu mamy jakieś podstawowe rekomendacje, co możemy zrobić. Uzupełnić dane, usunąć rekordy, bądź zastąpić brakujące wartości. Zastanówmy się, co tutaj będzie najbardziej sensowne. Jako że dochód brutto, czyli gross, jest dla nas niesamowicie istotny, tutaj nie chciałbym dokonywać żadnych zmian. Zostawimy po prostu puste wartości tam, gdzie tych danych nie ma. Wiem, że Python bardzo dobrze sobie radzi z danymi typu not a number, none. Będą one po prostu pomijane w naszych analizach. Metascore tak samo, to są konkretne oceny filmów, tutaj nie chcemy kombinować, ale w przypadku certificate możemy spokojnie w puste pola wprowadzić wartość unknown. Teraz chcemy przejść do czyszczenia danych, do konwersji, tak aby wszystko było dopasowane do naszych potrzeb. Czyli chcemy otrzymać rekomendacje, podjąć świadomą decyzję jako ludzie, którzy mają pełen kontekst tego, co chcemy osiągnąć i z pomocą Code Interpretera podejmiemy właśnie właściwe, rozsądne decyzje. No i teraz on mówi, co jest do sprawdzenia, czy to są typ danych, czy formatowanie, czy nieprawidłowe wartości, czy ich spójność, czyli wszystkie kluczowe elementy właśnie oczyszczania danych przed ich analizą i wizualizacją.
To jest naprawdę fajny feature w tym Code Interpreterze. Nie musimy być data scientistem, data analystem, żeby dokonać tego typu operacji na bieżąco. Nie dość, że to robimy, to jeszcze się tego uczymy. Ja na przestrzeni tych kilku tygodni eksperymentów z Code Interpreterem naprawdę po-, poprawiłem swoją znajomość tego typu zagadnień i zobaczmy, co my tutaj mamy. Mamy zastrzeżenia co do typu danych w niektórych kolumnach, release year, runtime, gross, mamy zastrzeżenia co do formatowania, nieprawidłowych wartości i co do spójności. I od razu dostaliśmy też listę rekomendacji. Spędziłem chwilę zastanawiając się nad rekomendacjami Code Interpretera, biorąc pod uwagę również moje cele i potrzeby, i tutaj zgłosiłem następujące polecenia. Co jest ważne, mamy tutaj znowu dużo operacji do wykonania, więc piszemy wykonaj powyższe operacje krok po kroku. Tak, żeby on nie próbował robić kilku rzeczy naraz, bo to często kończy się niepotrzebnymi wpadkami i koniecznością wprowadzania poprawek. Tutaj minimalizujemy szanse na tego typu potknięcia za pomocą techniki Chain of Thought. I jak widzisz, ChatGPT świetnie poradził sobie z rozbiciem działań na kilka kroków. Zaczął od góry do dołu i każdą operację wykonał osobno. Na dole dostaliśmy fajne podsumowanie. Co ciekawe, jednak mamy duplikat. Upewnijmy się, że faktycznie mamy do czynienia z duplikatem i jakie są konsekwencje jego obecności w naszym datasecie. Nie jest to znany mi film. Drishyam jest dwa razy wzięte pod uwagę, aczkolwiek wygląda na to, że to faktycznie wcale nie jest duplikat, bo mamy różne lata publikacji tego filmu, dwa tysiące trzynasty i dwa tysiące piętnasty. Mamy też różnych aktorów i reżyserów. Więc Code Interpreter fajnie zdał sobie sprawę, że początkowo doszedł do błędnego wniosku. To fajnie pokazuje iteracyjną naturę współpracy z L L M-ami. Musimy z nimi rozmawiać. One często same dochodzą do właściwych wniosków, jeżeli tylko im trochę pomożemy. Mógłbym się tutaj na siłę napiąć, że doszło do pomyłki, ale tak samo jak współpracy z człowiekiem. Czy to ma sens? Wystarczyło jedno pytanie i już mamy właściwy wniosek. Wiemy, że tak naprawdę tego duplikatu nie ma i możemy przejść dalej. Ale zasada ograniczonego zaufania jest bardzo ważna. Poprośmy za pomocą metody refleksji o upewnienie się, czy wszystko poszło zgodnie z planem. Ten krok zapewni nam, że nie będzie potem jakichś niepotrzebnych wpadek. Możemy już potem nie pamiętać, że tutaj dokonywaliśmy jakiejś konwersji, usuwania niektórych wartości, zamiany ich, więc sprawdźmy, czy wszystko jest w porządku, bo chcemy już przechodzić do analizy i wizualizacji, no gdzie oczywiście poprawne dane są kluczowe. Ok, jak widzimy, mamy jedną brakującą wartość w release year, to już było wcześniej. Metascore też było zgłoszone, gross też było zgłoszone.
Tutaj mamy typy object dla stringów, co jest ok. Mamy też te wszystkie zmiany, których dokonaliśmy przed chwilą, więc jak stwierdził Code Interpreter, jesteśmy gotowi do analizy. No i teraz poprośmy Code Interpretera o jego rekomendacje, jakich analiz i wizualizacji możemy dokonać na tym datasecie. Jak zobaczysz, poradzi sobie z tym naprawdę dobrze. Zarekomenduj. Jak widzisz, dostaliśmy szereg rekomendacji, co możemy z tymi danymi zrobić. Wszystkie z nich można by było zeksplorować, stworzyć różne wykresy. Ja skupię się na tym, co obiecałem we wstępie filmu, czyli przeanalizujemy sobie relacje pomiędzy oceną na I M D B a dochodem filmu. Zobaczymy, czy występuje tutaj jakaś korelacja, ale zanim napiszę prompta w celu tej właśnie analizy wizualizacji, wkleimy tutaj coś ciekawego, co poprawi jakość wyników. Tego prompta znam od profesora Ethana Mollicka, który był alfa testerem Code Interpretera i skonstruował ten prompt, aby poprawić jakość produkowanych wykresów. W opisie do filmu znajdziesz link do tego prompta, on jest przetłumaczony na polski, będzie również link do wersji angielskiej. Warto przed wizualizacją z tego prompta skorzystać. Tutaj są po prostu best practices co do analizy wizualizacji. Code Interpreter sam w sobie radzi sobie nieźle, ale z tym będzie jeszcze lepiej. Dajmy mu te wszystkie informacje, on nam ładnie podziękuje za wsparcie i następnie możemy sobie przejść już właśnie do tej relacji pomiędzy oceną na I M D B a dochodami brutto filmu. Zobaczmy, co otrzymamy. Zwykle Code Interpreter prezentuje nam kilka opcji wykresów. Możemy sobie wybrać jeden, możemy krok po kroku sprawdzać wszystkie opcje, żeby znaleźć tą, która najbardziej nam odpowiada. To oczywiście zależy od naszej znajomości zagadnienia wizualizacji danych. Ja nie ukrywam, że podczas moich wcześniejszych testów dość dużo nowych typów wykresów zeksplorowałem i teraz już mniej więcej wiem, który typ wykresu sprawdzi się tutaj najlepiej. Będzie to właśnie zasugerowane jako pierwszy wykres punktowy, czyli scatter plot, ale jak widzisz, mamy do dyspozycji jeszcze inne opcje. Wykonaj obliczenia współczynnika. Przeanalizujmy rezultaty. Po pierwsze otrzymaliśmy współczynnik korelacji Pearsona i widzimy, że on jest bardzo niski, czyli nie ma tak naprawdę korelacji pomiędzy wysokością oceny a dochodem. Są filmy, które zarabiają dużo pieniędzy, a nie mają wcale wysokich ocen. Są też filmy, które mają wysoką ocenę, a nie zarabiają super dużo pieniędzy. To chyba zresztą pokrywa się z naszym doświadczeniem, ale też możemy zobaczyć, jak to wygląda na wykresie. Aby lepiej zobaczyć wykres, warto skorzystać z widescreena. To jest opcja pluginu o nazwie ChatGPT Widescreen Mode. Polecam, poprawia gdzieś tam experience korzystania właśnie z Code Interpretera, gdzie możemy sobie fajnie te wykresy zobaczyć w wyższej rozdzielczości. No i niestety mam małe zastrzeżenia do tego wykresu. Wszystko fajnie, ale ta oś Y nie jest najlepsza. Nie podobają mi się tutaj te etykiety wartości, nie podoba też mi się wartość maksymalna, jest to notacja naukowa, nieprzystosowana do potrzeb takiego śmiertelnika jak ja. No ale oczywiście możemy to zastrzeżenie zgłosić do Code Interpretera i zobaczymy, jak on sobie z tym feedbackiem poradzi. Krakałem, tym razem Code Interpreter niewłaściwie zastosował feedback, znaczy po części, ale jak widzimy na wykresie nie wygląda to najlepiej. Mamy tutaj rozjazd na osi Y względem tego, co jest potem zwizualizowane. Patrzmy teraz, mam nadzieję, że do trzech razy sztuka. No i klasa, teraz dostaliśmy bardzo fajny wykres. Myślę, że jest w tym duża zasługa po raz kolejny metody Chain of Thought. Napisałem, żeby krok po kroku przeanalizował, jak właściwie nazwać i umiejscowić etykiety na osi Y. I tutaj widzimy, jak on krok po kroku analizował, co jest do zrobienia. Wcześniej przeskoczył trochę za szybko. Tutaj zaczął faktycznie od początku, sprawdził sobie, jakie ma wartości w kolumnie dochodu. Zauważył, że maksymalna wartość to będzie miliard, bo najwięcej film zarobił dziewięćset trzydzieści siedem milionów. Potem spróbował sobie stworzyć te etykiety, za pierwszym razem mu nie wyszło, spróbował ponownie i dopiero stworzył wykres. Jeżeli damy sobie tego widescreena, to zobaczymy, że teraz wszystko jest czytelne, wszystko jest w porządku. Tak więc dobra robota, iteracyjne podejście do pracy z L L M-ami. Świetny przykład na produkcji, że takie rzeczy się dzieją. Trzeba tylko po prostu stosować refleksję, czyli mówić modelowi, żeby się poprawił i najlepiej, żeby poprawiał się właśnie krok po kroku, bo to zwiększa prawdopodobieństwo, że zrobi to poprawnie. Powoli dobijamy do brzegu, ale zapomniałem wspomnieć o jeszcze jednym ograniczeniu Code Interpretera. Mianowicie nasza sesja w naszym środowisku do wykonywania kodu Pythonowego po jakimś czasie wygasa i tracimy niestety dostęp do tego, co już wygenerowaliśmy. Dlatego warto poprosić L L M o to, żeby on sobie przygotował podsumowanie, tak żebyśmy potem w kolejnej nowej sesji mogli szybciej wrócić do tych samych rezultatów, albo po prostu nawet w tej samej wgrać plik, wgrać mu właśnie to podsumowanie. Tutaj masz informację o tym, co powinieneś wiedzieć i w oparciu o to lecimy dalej. Tak, żeby nie tracić czasu na to wszystko, co zrobiliśmy już, y, jednokrotnie w pierwszej sesji. I to jest gotowy prompt. Mówimy ChatGPT, żeby przygotował dla przyszłych wersji samego siebie listę instrukcji, która pomoże mu w analizie danych o podobnej strukturze i zawartości, aby zapisał je w pliku T X T i udostępnił link do pobrania. To jest właśnie ostatnia operacja, którą warto wykonywać pod koniec intensywnej sesji analizy i wizualizacji danych, zwłaszcza jeżeli chcemy do tych danych jeszcze wrócić. W przypadku y, tych danych z I M D B moglibyśmy jeszcze zrobić naprawdę dziesiątki, jak nie setki analiz i wizualizacji i dojść do ciekawych wniosków na temat kultowych filmów, które zasłużyły sobie na miejsce w top tysiąc rankingu amerykańskiego odpowiednika Filmweba. Jak widzisz tutaj na czacie, on faktycznie fajnie podsumowuje to, co robiliśmy wcześniej.
Teraz zapiszę te instrukcje do T X T, pobierzemy je i tym optymistycznym akcentem zakończymy ten odcinek. Daj znać w komentarzu, czy testowałeś już Code Interpretera, jakie są Twoje wrażenia z tych testów, a jeżeli nie, to czy rozważasz testy, pewnie wiąże się to z zakupem ChatGPT plus. Jak już mówiłem, w obliczu dostępności tego rozszerzenia, moim zdaniem to świetna inwestycja osiemdziesiąt złotych, przynajmniej na miesiąc, żeby zobaczyć, czy jest to coś dla Ciebie. Moim zdaniem samo G P T cztery już jest warte tych pieniędzy, a co dopiero z tak potężnym rozszerzeniem. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam, Marcin Czarkowski.